Dzisiaj taki specjalny odcinek o samochodach Star, bo mam już ich kilka. Nagrywałem już o autobusach, teraz nagrywam o Starach. Pierwszym autem jak z Deagostini była Nyska, te pogotowie ratunkowe RK. I dzięki temu znalazłem po prostu na internecie stronkę do Deagostini. Jak się okazało, że tam się okazało więcej tych modeli, to od razu nabyłem tego Jelcza Ogórka, Stara wojskowego i Papamobile. Papamobile. Potem był ten Star 266, to było razem kupione. No i potem się ukazał Star 25 z budą pożarniczą Jelcz 003. A że chciałem mieć Stara z kabiną kanciatą, to sobie zrobiłem taki kartonowy sam. Własnego to powycinałem, pomalowałem sobie, porysowałem markerami. Star 25 z kabiną wagonową N23, mam kanciaty. Kupiłem sobie drugiego Papamobile i sobie przerobiłem na kontener, cysternę, bo chciałem mieć takiego strażackiego 660, a innego pomysłu nie miałem. No kiedy przerabiałem ten autobus jeden niebieski Jelcza na Skodę czeską, bo takiej właśnie naczepy mieli Czesi, nie miałem tej skali samochodu ciężarowego, to tego stara jednego, bo miałem dwa akurat takie stare, to sobie przerobiłem na ciągnik siodłowy, nie? Star 25, Start C25, coś, no C25, pamiętam. Przerobiłem, skracałem, powycinałem, powklejałem, tak mi wyszedł fajnie. Ale że miałem po prostu budę pożarniczą z tego samochodu, nie chciałem się wrzucać, to pomyślałem sobie, że sobie kupię jeszcze takiego Star 266, no i tą budę sobie wstawię do... i zrobię sobie takiego pożarniczego Stara 266 z budą od Stara 25. Akurat 266 takiego Stara nie widziałem w rzeczywistości, może i nawet nie ma, ale widziałem Stara 200 z taką budą ze Stara 25. A że mi się takie przerabianie spodobało, to chciałem mieć taki samochód strażacki 266, który też widziałem z żurawiem z tyłu. To też takiego chciałem zrobić, co zrobiłem, ale ten z żurawiem po prostu miał inną budę. Ja nie potrafiłem zrobić takiej budy, załogowa była. Coś podobnego było właśnie do tego, tylko trochę inna. Ale było takie stare z żurawiem, 266. Nawet gdzieś na zdjęciu go mam, jeszcze sobie ściągnąłem. Ale sobie zrobiłem taką budę pożarniczą. Bo mi się tak sobie wymyśliłem i tak sobie mam.
No. A tego Stara też tutaj sobie chciałem, marzył mi się taki hydromil. Star 29, hydromil też 26 skracałem. Dałem koła bliźniacze, nie? Wszystko. Rysowałem i zrobiłem słynny z czasów strajkowych, w czasach PRL-u. No i mam milicyjny taki fajny. Potem w necie znalazłem to, co zrobiłem, taką Stara Pepsę. Star 244. Tam trochę sobie dorabiałem. Przerabiałem Stara w skali 1,43 na 72. Ale po sklejeniu się okazało to ciutkę za duży i chyba mi się wydaje, że to jest skala 1,70. A ten drugi Star to już mojego pomysłu. Miałem taki podnośnik ze starej zabawki, to sobie wykorzystałem i to taką Floriana sobie dałem na górę, tak sobie zrobiłem. To jest mój własnego pomysłu, nie? To ja sobie wymyśliłem sam. Kabinę to zrobiłem z dwóch kabin starowskich i tak sobie zrobiłem. No a tego tutaj też podnośnik Star 29 PM18 z GPM-u. No i tyle mam staruszków, nie? Bardzo ciekawe, no. Marka Star to moja ulubiona marka, dlatego mam tyle Starów i ogórki, dlatego mam dużo ogórków Jelczy. Kurde, jeszcze by się przyczepka przydała. A przegubowo mam tylko takie ogórki. Lepsze takie jak żadne. Tak mogę powiedzieć. No i to wszystko.